Kilkuset zawodników z całej Polski startuje w Elemental Triathlon Olsztyn.
Pot, krew, łzy i satysfakcja z pokonywania swoich słabości. Tak wygląda niedziela nad Jeziorem Długim w Olsztynie.
Takiej gwiazdy na zawodach triatlonowych w Polsce jeszcze nie było. Andreas Raelert, rekordzista świata na dystansie Ironmana.
Marcin Konieczny, oprócz tego Filip Przymusiński, Mateusz Kaźmierczak, Paulina Kotwica, także cała czołówka Polski zjechała się tutaj do Olsztyna.
Oprócz wspomnianych Polaków na starcie zobaczymy również Niemca Andreasa Raelerta, triatlonowego mistrza Europy z 2010 roku.
Triatlon to przede wszystkim trening, a zawody to tylko wisienka na torcie.
Jeśli chodzi o triatlon, to mamy pewne tradycje, mamy pewną historię oczywiście i chcielibyśmy, ażeby ją kontynuować.
Triatlon, tak jak recycling, jest tym elementem, który naprawdę w Polsce ma dużą, dużą przyszłość.
Przenosimy się do Olsztyna, tam jest Adam Krajewski i tam triatlonowe zawody.
Na ulicy Leśnej w Olsztynie przy Jeziorze Długim rozpoczyna się właśnie długo oczekiwana impreza sportowa Elemental Triathlon Olsztyn. Zawodnicy muszą przepłynąć 1,5 kilometra, przejechać na rowerze 40 kilometrów i przebiec 10.
Hello, my name is Andreas Raelert. I'm from Germany and I'm the current world record holder over the Ironman distance, 7 hours, 41 minutes and 33 seconds. So I'm very proud of my victories in the past, and I'm very excited here in Poland. It's my first race, my first start, and I'm really looking forward. I'm really excited.
Pół minuty do startu!
I started triathlon in '93, so I'm in this sport for more than 20 years, and it's a great lifestyle. It's my passion. I think there's no other sport in the world where professional athletes can compete with age group athletes. Everybody is doing the same race, and the only difference is just the time and the finish line. So everybody talks about the same feelings, about the same impressions, about the same emotions. And if you can do three sports, the most three healthy sports on earth, then it's just great.
Ja staram się popularyzować triatlon w Polsce i strasznie się cieszę, że moi zawodnicy, którzy organizują te zawody, tutaj Filip Szołowski, Marcin Florek, bo są dwie główne osoby, które robią, że przyjęły pałeczkę i dzięki temu mamy coraz więcej triatlonistów. Bo w ostatnich 3 latach uważam, że jest już u nas 8 razy tyle, a jeszcze jak będzie 20 razy tyle, co teraz jest, to wtedy możemy się naprawdę mierzyć ze światem.
Uwaga, uwaga! Witamy, proszę Państwa, Sebastian Karas, zawodnik trenowany przez
Elemental Triathlon Olsztyn już trwa. W tej chwili zawodnicy, którzy startują na dystansie olimpijskim, przed chwilą wyszli z jeziora. Za chwilę Państwo zobaczą długi park rowerowy. To właśnie tutaj przechodzi się z tej pierwszej dyscypliny, czyli z pływania na dystansie 1,5 km na 40-kilometrową trasę rowerową.
Jest to najpiękniejsza przygoda i to jest coś, w czym uczestniczy cała rodzina. Chociaż nie zawsze jestem przekonany, czy rodzina jest z tego powodu szczęśliwa, ale są metody przekonywania partnerów i partnerek oraz dzieci do tego, żeby się również tym zainteresowali, jako chociażby kibice.
Chciałam powiedzieć, że byłam na wszystkich zawodach Dowbora oprócz jednego w suszu, ale byłam wtedy z Piotrkiem, trenerem, neterem, cały czas na telefonie, więc właściwie Piotrek miał podwójną robotę. Powiem szczerze, że to jest taka dyscyplina sportowa, że ona łączy absolutnie wszystkich, rodziny też.
Kibicują tutaj licznie zgromadzeni fani tej dyscypliny, ale także mieszkańcy Olsztyna i zupełnie przypadkowe osoby, które dziś przez Olsztyn przyjeżdżały, bo rzeczywiście impreza wyjątkowo się udała, dopisała pogoda, atmosfera gorąca. Przypomnijmy, dwa dystanse były rozegrane. Dystans olimpijski, który jeszcze trwa, a wcześniej także super sprint. Na sportowo i bardzo na wesoło dziś w Olsztynie od rana.
Kto nie miał sił na dłuższy dystans, mógł sprawdzić się na krótszym i pokonać swoje własne bariery wytrzymałości.
W ogóle nie pływałem raz, tylko byłem na basenie. Później złapałem kontuzję, tydzień temu jeszcze miałem szynę gipsową na lewej nodze. Przez tydzień się zregenerowałem.
Taka jest prawda, że jak się przełamie te momenty takie najgorsze, to można dalej pobiec. Grunt, żeby tam psychicznie się przełamać na pewnym etapie.
W tej chwili obserwujemy zmianę rowerową na dystansie olimpijskim. 1,5 kilometra pływania, teraz 40-kilometrowa trasa na rowerze i bieg przez 10 kilometrów.
Ale często jest.
Znowu czwarte!
Mężczyźni.
Maciek, spokojnie, spokojnie. Nie mam zegarka, fuck, zostawiłem na rowerze.
Podstawowym argumentem, który powinien przekonać biegaczy do tego, że warto zabrać się za triatlon, jest fakt, że bieganie jest końcem końców najważniejsze, bo ostatnie i wymaga najlepszego przygotowania i daje szansę na odrobienie nawet dużych strat, czego dowodem jest chociażby bohater dzisiejszych zawodów Andreas Raelert, najlepszy biegacz wśród triatlonistów na świecie, jeśli chodzi o długie dystanse.
Filip, biegnij, biegnij.
Coming to the half Ironman distance and to the full Ironman distance, which means I have to run a half marathon and a full marathon. My personal best in the race is 68 minutes for the half marathon and 2:40 for the marathon. Triathlon is my passion, so I'm very lucky that I can train 7 days a week, 365 days a year. So training is every day. Even if you have a rest day and even if you are on a vacation trip, then I'm still training because I just love it. And if you come to a high volume training week for a professional, then we talk about 30 kilometers for the swim, around 500 till 800 kilometers on the bike, and around 100 till 150 kilometers for the run, which is quite a lot, and that's the peak of a high volume training week. So not every week is the same, but you have to train a lot.
Andreas Raelert, rekordzista świata na dystansie Ironmana, nie zdołał jednak wygrać w Olsztynie. Minimalnie pokonał go Mateusz Kaźmierczak.
Reprezentant Polski Mateusz Kaźmierczak. Mateusz Kaźmierczak.
Mateusz Kaźmierczak wygrał zawody Elemental Triathlon w Olsztynie. Polak na kilometr przed metą stoczył piękną walkę biegową z Andreasem Raelertem. A to wszystko, o czym mówił zwycięzca olsztyńskiego triatlonu, mamy na filmie, po którego obejrzeniu ja wpadłam w kompleksy.
Najlepszym na mecie okazał się Polak Mateusz Kaźmierczak, pokonując rywala z Niemiec zaledwie o kilka sekund.
Z Andreasem chcieliśmy się do samego końca, cały czas próbowaliśmy, kto jest mocniejszy na biegu. Rozegraliśmy to zdecydowanie zrywami na biegu, takimi interwałami dało się otoczyć, zwłaszcza przy tej pogodzie. Mała górka na biegu też bardzo dobrze chodziła, ale całe szczęście, szczęście mi dopisało i moc dzisiaj była ze mną.
Andreas Raelert Niemcy, witamy mistrzów na polskiej ziemi. Andreas Raelert i kto dalej? Andreas Raelert, Mateusz Kaźmierczak. Proszę Państwa,
Last kilometer was your worst kilometer, we can say, because you lost your first position.
Not really. Mateusz was just the better finish. He was the stronger athlete today, and I think I won my age group category, so <laughs> I'm quite happy. It was really tough, a beautiful race, beautiful course, and I'm really happy to become second.
Czy nie, Państwo ocenią sami. Mistrz.
Trasa bardzo interesująca, na rowerze też bardzo fajnie, bo nie było na tyle płasko, po agrafce praca bardzo ładnie szła, mocno jechaliśmy. <laughs> Nic dodać, nic ująć.
What can you say about your opponent?
I mean, he's a strong, tough boy <laughs> compared to my age, and he had a really good sprint finish, and yeah, congratulations to him.
Mam nadzieję, że złamię 2:20, jak nie, to chyba nie wracamy do domu.
Popławski Maciej Dowbor! Brawa, brawa, normalny człowiek, nie celebryta. Teraz ukończy w tym upale. Uwielbia pływać.
Tylko Maciej modliłem, żebyś ty na mnie na tym rowerze nie jechał.
Boże, jak ja się przestraszyłem, stary, że ja cię złamałem nogę.
Kolejni, kolejni. Nie ma bracia, 47 i ósemeczka.
Dosyć koszmarny upadek przy bardzo dużej prędkości w bardzo mocnej grupie, bo prowadził Marcin Konieczny, więc lepszej rekomendacji nie można mieć.
Okej, nie zraża cię to, rozumiem.
Nie, no co ty, to jest wpisane w koszty tego sportu. Spodziewałem się, że zwłaszcza w zawodach z draftingiem prędzej czy później może mi się to przydarzyć. Ale jak się wywaliliśmy i się tam pozbieraliśmy, wiedzieliśmy, że Maćka zostawiliśmy na trasie, że on nie ma szans raczej kontynuować. Trochę miałem poczucie winy, że w sumie odjechaliśmy od niego, ale wydawało mi się, że jest cały i zdrowy, a no jednak trwa wyścig i jeszcze mieliśmy wciąż szansę obronić wysoką pozycję. I prawda jest taka, że cały czas jak jechałem, wiedziałem, że mi trochę bije koło, że trochę mam rozwalony sprzęt. To się zdarza. Miałem cały czas w oczach zdjęcie Marii Cześnik z Igrzysk Olimpijskich, która cała pokrwawiona, mimo wszystko kontynuowała wyścig i ukończyła na w sumie niezłej pozycji. Także czasami oglądanie internetu i zdjęć w internecie jest naprawdę motywujące.
Przez Artur Czerwiec z Rudawy.
To zawody na najwyższym poziomie, można nawet stwierdzić, że na poziomie europejskim. Nawet czasami w Europie nie ma takich zawodów dobrze zorganizowanych i dopilnowanych, więc no, jestem pod dużym wrażeniem.
Jeszcze bardziej. Witamy serdecznie. 132.
My jesteśmy wstępnie bardzo zadowoleni. Chciałem, aby ocenił to może Andreas, który był na całym świecie na zawodach, także mam nadzieję, że jemu się podobało.
Swojej ziemi.
Andy, what's about this racing? What you can say about organization, about all this stuff, which guys made it?
Oh, I'm not really surprised, to be honest. This organization is almost perfect. You got a beautiful course and it's very close to the city, so you can bring triathlon to the people. And you got a beautiful landscape, a lot of laps, so it's easy for the spectators and for the support crews to follow. And you got a decent start field, and I think everybody here enjoyed the race.
To jest, uważam, naprawdę fantastyczna impreza, na którą serdecznie wszystkich zapraszam. Mam nadzieję, że będziemy mogli ją co roku tutaj i kontynuować w Olsztynie. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fantastyczna rzecz. Zapraszam. Triatlon, proszę Państwa.
Tak, absolutnie tak. Jestem przekonany, że na pewno będziemy chcieli, ażeby ta impreza wpisała się na stałe do tradycji sportu i wydarzeń sportowych w mieście naszym, pięknym mieście Olsztynie. Dzisiaj jesteśmy nad Jeziorem Długim, ale za półtora roku będziemy mieli wspaniałe, jeszcze dużo większe ścieżki, jak i całą infrastrukturę turystyczno-rekreacyjno-sportową nad Jeziorem Krzywym, naszym największym, a więc będziemy mieli możliwość rozgrywania tego typu imprez praktycznie w różnych miejscach wspaniale położonych w naszym mieście.